Cześć, jestem Enderman20 i dzisiaj razem z od lewej XGABCIAX i od prawej DIAXY XDD.
Siemanko.
No, takie powitanie i dzisiaj właśnie jest nowy gość, czyli XGABCIAX.
Siema. Mhm.
Że mnie bijesz, to dziękuję. Gośka!
O nie. Jego gościa spróbuję mnie zabić, to pożałuję, że mieczykiem.
<laughs> Spadaj. O Jezu.
Jeszcze...
Idzie właśnie nowy gość, czyli XGABCIAX, mówię to 50 raz. I Gabi, chodź na homa. Dobra.
Czekaj, żarcie sobie muszę wziąć.
I wiem, to ta seria miała być tylko z diaksy.
To ja chcę powiedzieć, że naszą bazę powiększyłam o kilka kratek z tamtej strony.
Mhm. I tak, i to takie będzie takie miejsce przywitania. Jeszcze tutaj się ziemniaki przepaliły.
Ja powyzbierałam trochę drewna na spawnie, więc wiesz, że jest dużo drewna.
Tak? Więc dzisiaj będziemy...
Robić bazę!
Tak. Dokładnie.
Chyba już serię będą nagrywać.
Aha, interesujący temat.
<laughs> No Gabi, no nie bądź taka ponura. I ja od razu mówię, że ja chcę pokój tutaj.
To pokoje jeszcze będzie
W tym <laughs> roku.
Ja chcę po środku, ja chcę po środku, ja chcę tutaj, ja chcę po środku.
Dobra, ja chcę tam. Ja chcę tu, ja chcę tu, ja chcę tu.
Ale to... Dobra. Chociaż nie. Wiecie co? Nie będzie tych. Nie będzie pokoi, tylko będzie ogólnie baza, bo baza to baza, nie? Jakieś tylko magazyn, jakieś...
No magazyn to jest następujący, bo widzisz, że tutaj mam...
Mhm. Ej, to mam pomysł.
Nie powiem.
Możecie robić tutaj właśnie ściany, ozdabiać jakoś ten, a ja będę robić magazyn na dole.
A z drewna jakiego?
No nie wiem, jakoś tam kolory chyba umiecie dopasować, nie?
Musimy chyba ustalić z Gabcią.
Dzięki.
O, to może być właśnie... O, czekajcie, mam pomysł. Dajcie mi chwilę.
Coś tam diaksów.
Gośka, ty masz dobre pomysły na wzór.
Co?
Ty masz dobre pomysły na wzór na podłogę. Weź to coś wybierz.
No.
Na wzór na podłogę to mogą być...
Gośka, puściłaś muzyczkę w tle?
Nie.
Spoko.
<laughs> Dobra, napiszcie Darii, że nagrywamy i żeby mi nic nie pisała, bo widzę, że coś mi napisała, ale nie chcę pokazywać Skype'a.
Okej.
Dobra. To wiecie co? Podłogę możecie zrobić zaraz wam powiem. Z tego. Z stone bricków. Czyli trzeba przepalić dużo kobla, zrobić te cegły, o te, czekajcie. O te.
A
O te?
No tak.
po co przetapiać, skoro mogę kupić?
A chcesz marnować kasę?
No. No właśnie.
Mogę, bo tutaj mam znacznie więcej kasy niż na Skyblocku.
Okej. Okej. A to chcesz, to kup.
Ej, dobra, to ja zacznę przepalać, tylko niech mi ktoś powie. Mam tylko jeden, naprawdę jeden węgiel.
Nie, tu jest więcej w tej skrzynce.
Aha.
Ja potrzebuję netherracka. Netherracka potrzebuję.
Ej, Daria mi odpisała, a co, zabronisz mi?
Nie, dobra, i tak mamy na nie przeszkadzać, więc jest spoko.
Ja nie mam, ale okej.
Ale nie, dobra, to żeby po prostu mi nic nie pikało w tle. Dobra. To ja muszę tutaj zacząć. I tu może być takie wejście do magazynku tutaj. Nie?
<laughs> Gdzie? No, jak chcesz to zrób, ale to powinno być łatwe.
Tutaj. No tak.
Dobra, mam dużo stone bricków. Mam kilka staków.
Dobra, to teraz róbcie podłogę.
Okej. Gabci, najpierw trzeba pokopać trochę.
Mam dla ciebie złą wiadomość. Jest tutaj jakiś lepszy kilo?
Nie wiem, ja mam mój diaksowy, bo miałam w kicie. Przecież ja jestem tutaj VIP-em na tym serwerze.
W kicie ma. Znaczy, o właśnie, menu.
Jesteś tutaj VIP-em?
O, jestem VIP-em R, napisałam R.
Kity mam. Nie, nie. Wstecz.
No? Busy.
Tu są kity. Kit start.
Ile za to zapłacę?
Ciekawostka dla tych, którzy grają na tym serwerze i w ogóle widzy dla... Widzy... Nie, jak to mówię? Widzowie gości.
Gabi?
Co? Możesz dać.
Masz.
Dla widzów Gośki, jeśli kupicie tutaj VIP-a, VIP kosztuje to 11 coś i jeśli kupicie VIP-a, to będziecie go mieli do końca tego serwera.
Chyba to... No, do końca edycji chyba, nie?
Nie, do końca serwera.
Gośka, co ty mi dajesz?
No, rzeczy z kita.
Okej, dobra, już mam tego mnóstwo. Fajnie, że jestem cała niebieska, więc się cieszę.
<laughs> Czekajcie.
A właśnie, czekaj.
Mogę to zrobić...
Menu. Menu, czekaj, zobaczę, czy jakie mam jakieś kity. To nie mam, to też.
Chwila, jak tu może być płytka.
O, mam dla wziąłam, mam kit dla VIP-ów.
Może być to. Tu będzie, czekajcie.
Ej, a można stąd wykopać diaksa?
Łe, kobieta, kurde, co?
Ej, a można tutaj wykopać diaksa?
No.
No.
O, właśnie, dobrze, dobrze, Gabi, że przepalasz sauna, bo mi się przyda na płytki.
O, diaks. No.
<laughs>
A, widzisz? Chociaż ja tutaj myślę.
Jasne.
Znowu.
O, jakim cudem wypadło krzesiwo?
A w ogóle jak to by wygląda?
Tak, co?
No krzesiwo wypadło.
Nie, bo ja wyrzuciłam, bo nie mam miejsca w ekwipunku.
No krzesiwo nie może ci wypaść, Gabi.
Bo ja wyrzuciłam, Gabi myśli trochę.
Dobra, okej.
Ej, ty mówiłaś, że myślisz.
<laughs>
Ja nic nie mówiłam.
Jasne.
Potrzebuję jednego stone'a jeszcze. Haps.
Nie no, Gabi, naprawdę myślisz.
Jezu, jeden kwadrat kopię jakieś 10 sekund.
Co? Czemu?
No mam laga.
What?
No bo nie, i wykopię i znowu mi się pojawia. No.
Gabi zaraz rozszarpie swój laptop na strzępy.
Dlaczego?
Bo masz chyba lagi, coś mówiłeś.
No, ale to nie znaczy, że muszę go rozszarpać.
<laughs> No, bla, bla, bla.
Jakbyś grała w Flappy Bird, to byś pewnie go rozszarpała.
Czekajcie. Teraz tutaj zrobię taki zakręcik. Ale ja tu teraz spokojnie... What the fuck? O Jezu, łopatę.
Co?
Dajcie łopatę.
Pata, łopata, łopata. <laughs>
Gdzie jest łopata? Mam łopatę. <laughs>
Karolina jak burza tym kilofem leci.
Gdzie mam? Czekajcie, mam lagi.
No i po co mówicie moje imię na głos? To się nagrywa!
No przecież każdy wie, jak masz na imię.
No właśnie.
Chyba.
Żart.
Tak samo jak ci, Karolina, mówiłam, żebyś nie mówiła mojego imienia. A ty, a przecież wszyscy wiedzą, że tak się nazywasz.
Przepraszam, Gosia. Dobra, mniejsza z tym.
Ta, no mniejsza z tym, nie?
Gabi, masz! I muruj ze mną.
Wow, mam dwa staki bruku.
Wow.
Już? Już? W tej podłodze były?
No.
Nieźle, a jeśli już mam kilof na czarny pasek.
Jak na czarny pan. Ten diaksowy?
No.
What? Nieźle, nieźle.
Dużo w nim kopałam. Miałam go od początku serwera, będę musiała mu dać spokój w końcu. A żeby jeszcze nie wyczerpał do końca, żebym go miała na pamiątkę.
No. No przecież jak będzie koniec serwera, to ci wszystko usunął.
No właśnie będzie to chamskie trochę.
Z jednej strony fajne, a z drugiej nie. To kurde.
Przecież zaraz... Nie, czekajcie. What? Już 8 minut odcinka?
What?
LOL.
What?
Tak szybko?
No właśnie, też się zdziwiłam. No ale dobra.
No to gościa sobie będzie tam budować.
Co?
No to ja sobie gościa tam trochę podbuduję.
Tak. I nie wiem. W następnym odcinku możecie...
Daj mi jeszcze.
<laughs> Daj mi jeszcze.
Ale czego?
A tego.
Gówna psiego.
Ale dużo mi dałaś, 4.
No wiem, i tak już skończyłyśmy podłogę.
Wiecie, że... No już skończyłeś właśnie. I bardzo dobrze, ja jeszcze swojego nie skończyłam, ale skończę. I w następnym odcinku zobaczycie tutaj piękną pracę naszego zespołu.
Endermanek na GoSiQ.
Tak, no w ogóle naszego zespołu. Nie wiem, w następnym odcinku będzie chyba już cała baza zrobiona, nie?
No.
Wiesz, zależy, czy mi się będzie chciało. <laughs>
<laughs> I nie wiadomo, czy X Gabcia X.
I może jeszcze dzisiaj coś może jeszcze dzisiaj nagramy czwarty odcinek.
No, ale na pewno nie wrzucę. A mi się nie chce.
Mhm.
Ale dobra. No więc dzisiaj...
To by było na tyle w tym odcinku.
Ale dużo.
I chyba właśnie ogólnie, tak jak obiecałam, wszystko byśmy robiły tutaj na odcinkach, ale że weź tak nie kiwaj głową, bo mnie to wkurza.
Normalnie.
<laughs>
<laughs> Ale pomyślałam, że wszystko zrobimy na... Tak, teraz zrobimy tak ten, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i ja się z wami żegnam. Ze mną była Karolina. Nie zabijaj mnie, nie, nie, nie. Nie ze mną była Karolina i XGABCIAX i ja się z wami żegnam i pa!